Witajcie moi kochani. W dzisiejszym odcineczku, takim dosyć krótkim i zrobionym jakoś tak improwizacyjnie, postanowiłem tak trochę od strony organizacyjnej coś nagrać. Czyli nie będzie scen z Margonem, tutaj nie będzie, ale tak jakoś nudziło mi się, mam trochę więcej czasu, no i postanowiłem trochę wziąć się za myślenie, że tak powiem, i trochę taką bardziej monotonną pracę. Zacząłem od zmian tutaj tła w większości moich filmików. Ponieważ filmiki dodaję od początku listopada, to te tła, większość filmików w ogóle nie miała żadnego tła, a niektóre widzicie, to jest takie, to jest inne tło, tu jest inne tło, tu jest inne, tu nie ma, tu nie ma, tu już zaczynałem powoli coś dawać takie podobne tła i potem znowu i tak. I postanowiłem to jakoś ujednolicić. No i zacząłem od... I ogólnie również zmiana nazw w większości filmików, ponieważ tak teraz moim... Ogólnie wszyscy mnie znają jako Kfighter, bądź jako Dziefiana, więc teraz w każdym filmiku, jaki mam, to właśnie staram się wciskać ten napis razem z tymi takimi strzałeczkami. W tych tutaj filmikach prawie w każdym takiego czegoś nie było. Prócz tego również trochę tak dodaję te takie liczby. Oczywiście to nie jest jakieś bezcelowe, ponieważ mam podzielone, że liczby numerujące kolejne odcinki to są takie zwykłe. Kiedy kręcę od 0 do, od zera, nie, nie od zera, od gąsa do 300, to mam tam wtedy napisane chyba odcinek. A przy innych takich filmikach mam napisane, że jakiś tam part. Z racji tego, żebym miał to jakoś tak fajnie udokumentowane i jakoś tak wszystko fajnie pozaznaczane, ponazywane. I tak, moje tło wygląda tak. Teraz ekran, jak widzicie, chyba wam, no, to co jest nagrywane chyba obejmuje cały mój ekran. I możecie zobaczyć właśnie, jak wygląda moje tło. Moje tło to jest najzwyklejsza grafika z goglów. Jest to taka jakaś tam wiosna czy coś takiego, takie właśnie, żebyście się pytali.
Postanowiłem ujednolicić większość moich teł, jak to się mówi, większość, nawet nie wiem. Po prostu moje tła chcę ujednolicić i na górze dodaję nazwę Kfighter z odcinkiem, czy tam jak trzeba będzie, to będzie z partem, a niżej w zależności od tego, co to ma być, w jakimś kolorze jest napisane, o czym jest odcinek. I tutaj w rogu oczywiście moja postać rozświetlona przez jakiś tam filtr i to wychodzi takie ładne, zgrabne tło. Jest one czytelne, co jest trochę takie póki co jest dla mnie dziwne, ale ponieważ tutaj widzicie tło w miniaturce jest tak trochę zamazane, chociaż i tak z niego widać dużo więcej niż z poprzedniego, ale kiedy damy tutaj, czyli w edycję wejdziemy, to widzicie tutaj to tło jest w takich samych rozmiarach jak to, a widzicie, patrzcie tutaj jak jest różnica, tu jest takie zamazane, taki ten czerwony taki trochę do dupy, a tutaj widzicie jest wszystko idealnie, nie dość, że są bardzo małe literki, to po prostu to widać, no. To można łatwo odczytać i mam nadzieję, że tak samo tutaj. Tutaj to już w ogóle naprawdę to tło mi się w sumie podoba, ponieważ no jest na tyle czytelne, że jest. Ale mam nadzieję, że to po jakimś czasie mi się również trochę lepiej zrobi, ponieważ te tła dodaję teraz, więc może to dlatego. Ale w porównaniu z tymi wszystkimi innymi, na przykład tutaj, tu jednak jest trochę niewyraźne, tego czerwonego napisu Event Wielkanocny nie widać w ogóle, a tutaj już naprawdę widać trochę to wszystko lepiej. I te stare filmiki to są wszystko questy i również do nich mam parę innych pomysłów, ponieważ chcę właśnie trochę przypomnieć ludziom o właśnie tych odcinkach z questami, <clears throat> które były dodawane kiedyś, jak widzicie 8 listopada, 9, one są dodawane co chwilę były, więc tak jakby nie miały czasu, żeby ktoś mógł oglądać je wszystkie naraz, bo były dodane w przeciągu paru dni. <clears throat> Więc postanowiłem, że stworzę taki filmik. Ogólnie trochę się zajmę takimi rzeczami organizacyjnymi. Chcę trochę uaktualnić playlisty z questami i stworzyć filmik, w którym to właśnie będzie taki wstęp do playlisty. Coś tam krótko powiem i w tym filmiku będzie już można jakoś tam kliknąć i przedostać się do danego questa. I ogólnie to kiedyś wrzucę i takie playlisty właśnie z questami mam zamiar poustawiać gdzieś na moim kanale, żeby to było jakoś tak bardziej widoczne, ponieważ te filmiki no, są potrzebne, są przydatne, a dużo osób po prostu nie chce się cofać do starych moich filmików. No w sumie też by mi się nie chciało, więc chcę to trochę tak uaktualnić.
I to jest właśnie odnośnie pierwszej rzeczy. Tutaj widzicie, tutaj jeszcze nie ma żadnego tła. Ja to wszystko teraz, póki mam czas, chcę trochę uaktualnić. Oczywiście nie będą to takie monotonne, czyli czerwony z zielonym, ponieważ stwierdziłem, że na przykład questy od 60 do 70 levela, ostatni quest na 70 level to jest, gdzie on jest? Czekajcie, bo nie widzę. O jest, to jest legenda i tu jest to. I to chyba są ostatnie questy na 70 level, które będą miały tło z napisem czerwonym i zielonym, a już następne, czyli od 71 do 80 levela, będą posiadały również inne tło w innych kolorach po prostu i żeby się tak trochę odróżniało, ale plan mam taki, żeby właśnie ujednolicić wszystkie tła, żebym był jakoś tak kojarzony ogólnie. Tutaj widzicie też, no to sam mogę sobie przyznać, że są dosyć nieczytelne, ale czy tutaj w edycji jakoś to ładnie wygląda? Też tutaj wygląda ładniej, a na tym wygląda trochę gorzej, ale dobra. Ważne, że i tak dużo więcej widać. Tutaj też trzeba trochę będzie te tła, tak nasz samo ten długi napis i w ogóle. To jest właśnie pierwsza sprawa, która właśnie się tyczy tła do większości, do wszystkich moich filmików. Tutaj to wam, co wam mogę tutaj. Tutaj również już zacząłem robić, tutaj jak widzicie, to widać już z miniaturki, co jest napisane, że jest od Gonsa do 300 levela, odcinek 3.5, mix walk, czy tam odcinek 4 Adariel. Jest to taki krótki wstęp, na przykład 100 questy, 164, 166, bądź odcinek pierwszy, 164 level, to tę całą serię od Gonsa do 300 levela też właśnie ujednoliciłem i będzie ona wyglądać tak, tu będzie tylko inny odcinek i jakieś tam słowo takie ogólnie mówiące o filmiku, czyli tutaj są levele podane, a tutaj, że są questy, a tutaj na przykład, że właśnie jest mix walk i tak dalej, i tak dalej. Po prostu takie, tutaj widzicie, te questy są dosyć długie i w wersji, którą teraz tworzę, będą bardziej czytelne, mam nadzieję. Prócz tego, tutaj no te eventowe prawdopodobnie zostawię, ponieważ no tutaj jest dodawane dużo innych rzeczy, więc to chyba zostawię, ale inne filmiki na pewno, o tutaj jest Speed Exp, będę chciał trochę uaktualnić. Na kanale też mam prośbę, jeżeli ktoś jest jakimś tam grafikiem i zna się na zrobieniu tła do YouTube'a, ponieważ to tło, widzicie tutaj takie piksele widać i ogólnie, ponieważ tło tutaj jest trudno zrobić, z racji tego, że kiedy mam obraz, Gdzie to jest? Mam obraz, powiedzmy, że cały, to w tło mogę zaznaczyć na przykład jakoś tutaj, że tło do YouTube'a to jest ten odcinek po prostu. No nie? Czekajcie, o, żebyście widzieli. I to wygląda tak, że właśnie tutaj jest, tutaj tak wygląda cały obraz, a to, co jest brane pod uwagę do tła, jest na czarno. I w tym czarnym muszę zmieścić wszystkie te napisy, które bym chciał. I to jest takie trochę idiotyczne, ponieważ nie mogę zrobić, nie mogę dać zdjęcia w takim rozmiarze, jak jest, jak wygląda to tło tutaj. Czyli one to jest taki jakby baner, nie wiem, kurczę, ile on ma centymetrów nawet, jakbym miałby wam zmierzyć. No tak jak widzicie, tak na oko, nie wiem, 5 centymetrów szerokości, no i jest długi na prawie cały ekran. Nie mogę tak zrobić, ponieważ tło musi mieć wymiary powyżej 2500 pikseli na 1000 ileś tam, czyli to zdjęcie, które jest tutaj, się nie tyczy, bo jest ono 1280 na 720, więc to jest takie trochę, nie wiem, no denerwujące, tutaj wam mogę pokazać. O, rozmiar zdjęcia ma mieć 2560 na 1440, a to jest takie trochę właśnie dziwne, że pod uwagę bierze się tylko taki mały pasek, który jest na środku. I jeżeli ktoś zna się na takich grafikach i potrafiłby to zrobić tak, żeby było lepiej niż jest to, co tutaj, to mógłby gdzieś do mnie napisać, nie wiem, na GG czy gdziekolwiek, czy tam na pocztę, mój e-mail jest chyba gdzieś tam podany, w informacjach GG też jest podane, albo chociażby pod filmikiem, to wtedy bym jakoś się tak pokrótce dogadał, co bym chciał tutaj, jakieś napisy właśnie, żeby mi jakoś zrobiło, tło też bym jakieś tam, albo po prostu inwencja twórcza dla grafików, nie wiem, nagrodą jaką mógłbym dać, to mu, nie wiem, mogą być jakieś pieniążki na świecie Gefion, gdzie mam ich dosyć sporo, bądź po prostu no za darmo, czy nie wiem, czy jakieś tam pozdrowienia, czy coś takiego. Nic więcej niestety nie mogę zaoferować takiej osobie. Więc jak ktoś jest chętny, to prosiłbym o jakiś kontakt, czy właśnie jakiś taki fajny tutaj napis, Kfighter i dopiero później jakiś tam oglądaj, oceniaj, Kfighter zaprasza, czy coś tam właśnie o tym, co się akurat, co się teraz dzieje na moim kanale. I to jest sprawa pierwsza. Tutaj jest właśnie sprawa ujednolicenia mojego tła. Jak widzicie, wszędzie jest takie samo, są tylko odcinki zmienione i te krótkie przypisy. Tutaj jeszcze się jakoś nie zaktualizowało. Tutaj są questy, to też będą się aktualizować niedługo. No i ogólnie chcę jakoś zachęcić właśnie ludzi, żeby trochę jednak wchodzili w ten kanał, bo tutaj są playlisty różne, są różne rozmówki na różne tematy, jest Berus, nawet parę odcinków, jest jakieś tam strony fanów, nie wiem, już przegląd ekspowisk, są to takie najróżniejsze odcinki o wszystkim, o niczym, jest Berus, jest tam jakiś WOŚP, Tutaj, co to jeszcze jest? Jakaś urodzinowa pomoc, Luźne Margonem, nudna środa. Gdzieś jest nawet temat zachęcający, nie temat, tylko filmik zachęcający do korzystania z forum. Także naprawdę można się trochę zagłębić. I tak jeszcze wracając do konkursu, który chciałbym zorganizować. Tak po rozmowie z paroma osobami z mojego kręgu znajomych stwierdziliśmy, że tworzenie konkursu, w którym zadaniem byłoby wpisywanie jakichś numerków, jest dość, no oprócz tego, że oczywiście jest to bardzo znany typ konkursu, jest to dosyć wkurzający dla mnie i bardzo trudny do zrobienia, tak pomimo wszystko, ponieważ z tego doświadczenia, które miałem w poprzednich konkursach, no to prosiłem bardzo dużo razy właśnie, żeby najpierw przed wpisaniem numerka sprawdzać najnowsze komentarze, ponieważ bardzo dużo osób wpisywało takie same numerki, bo nie sprawdzały najnowszych komentarzy, a jak się kliknie najnowsze komentarze, to od samej góry do samego dołu są wpisywane te numerki osób, które wpisywały wcześniej, a jak wejdziemy na filmik, to wtedy jest włączona zakładka nie najnowsze, tylko chyba najciekawsze, czy tam jakieś, jak to się nazywa, czekajcie, tu jest jakiś film instruktażowy, są to, o, to ja mogę na przykładzie na przykład pokazać, chyba że mi się nie będą chciały wczytać, bo dzisiaj jakiś taki dziwny dzień jest. Trochę mi się właśnie komentarze lagują, edycja mi się na YouTubie długo wczytuje, a nie wiem, a nic nie ściągam, a wszystko inne działa i w ogóle. Także dobra, tak to jest chyba najciekawsze. Jest to takie dosyć dla mnie męczące, muszę się tyle narobić przez jakąś właśnie głupotę osób, które startują w konkursie, bo tak to jedynie mogę nazwać, kiedy ja gadam w filmiku o tym właśnie, żeby najpierw kliknąć zamiast najciekawsze, to żeby były te najwcześniejsze, czy tam jakoś to się inaczej nazywa. No i jednak dużo osób ma na to zlewkę i po prostu pisze numerek, który i tak już był, albo w ogóle nie pasuje do konkursu i potem się zaczynają jakieś bunty, jak usunę komentarz i w ogóle, i to jest już takie przereklamowane trochę. Ale widzę, że mi się nie chcą załadować komentarze. Może w jakimś innym filmiku. To jest konkurs na 100 widzów, który kiedyś był. No i widzicie, jakoś, kurczę, nie chcą się te komentarze, może jakimś innym. Co ja tutaj mam za jakieś filmiki? Może być jakaś Rota Cat. Może tutaj mi się załadują komentarze.
No nie wiem, co się stało, ale mniejsza o to, to jest właśnie powód, dlaczego nie chcę robić z klikaniem. No i ogólnie ten konkurs jest za prosty. No, to ma być konkurs, to nie ma być coś totalnie za darmo. To ma być jakieś takie poświęcenie osób. Tak jak pierwsze konkursy to były za subskrypcję. To jest taki, to był mój pierwszy pomysł, to były właśnie na subskrypcję. No i to wychodziło również, bardzo mało oszustw było, bo jednak jakieś tam osoby zawsze chciały trochę oszukać, mówiąc, że subskrybują, a jednak tego nie robiły i takie pierdoły, ale to ja to tam po prostu sprawdzałem, pisałem i oszustów i tak nie było w konkursie. Drugi konkurs był z liczbami, no to to było po prostu straszne, kiedy musiałem właśnie sprawdzać co chwilę komentarze, usuwać, pisać na pocztę do tych osób, że złe numerki, że ten numerek już był, że nie doczytali w ogóle i to już nie mam zamiaru takiego drugiego konkursu robić. No i zostaje, z racji tego, że mam mojego Instagrama, w którym częściej niż w filmikach możecie się dowiedzieć jakieś rzeczy, które o tym, co aktualnie robię. Gdzie ja mam tego Instagrama? Jest. To wpadliśmy na taki pomysł, dużo mogę na tym zyskać, dużo możecie na tym zyskać wy. Bo tutaj, jak widzicie, są wszystkie zdjęcia, nie ma żadnych moich jakichś prywatnych zdjęć. Są wszystkie zdjęcia tematyczne, są dodawane dosyć często, na przykład tutaj możecie zobaczyć parę dni temu, jak tam wyglądała moja sprawa po licytacjach, czego się nie dowiedzieliście, co się dowiedzieliście w filmiku na przykład dopiero wczoraj, czyli tutaj są takie właśnie, o na przykład tutaj o Pandorze, bardzo szybko mogliście się dowiedzieć, wcześniej niż z filmiku, czy też również takie moje rzeczy prywatne typu syf na kompie, czy tam również jakieś EQ, czy tam jak wygląda to wszystko, tutaj jakieś tam moje rzeczy, które byłem na którym miejscu byłem, kiedy zbieraliśmy łupy, od na przykład zwykłych screenów z walki, bądź też screenów z tworzenia jakichś tam filmików, ponieważ cały czas mam Camtasia Studio w sumie otwarte, ponieważ tworzę teraz, na przykład teraz w tej chwili, poza tym, że gadam do Was, to w międzyczasie tworzę filmik. Jest to kolejny quest na 170 któryś level, nie, na 164 chyba, więc okej, więc cały czas coś się dzieje. I konkurs by polegał właśnie na tym, że trzeba na Instagramie dać mnie jakoś tam zaobserwować, nie potrafię tego inaczej wytłumaczyć. I wtedy, kiedy wy mnie zaobserwujecie, jest to aplikacja głównie na telefony, więc nawet na komputerze Chyba że możecie się zalogować na komputerze, po prostu konto chyba się też można stworzyć, albo tylko na telefonie, nie wiem. W sumie to właśnie mało się znam, ale używam. I kiedy wy mnie zaobserwujecie, to ja dostaję w wiadomościach, teraz już właśnie zablokowałem takie oglądanie mojego Instagrama dla wszystkich, no bo ponieważ nie wiem, kto mnie tam ogląda, te moje Margonem, więc zablokowałem, sprywatyzowałem, że tak to ujmę. I teraz, żeby mnie obserwować, to trzeba, tak jak normalnie, musiałbym się jakoś chyba wylogować, czy co? Czekajcie, wyloguj się. Teraz jeszcze raz spróbujmy wejść. Jak widzicie, tutaj jest no photos to show i jakoś tam klikając, tutaj jest napis obserwuj, mogę zaobserwować siebie po wcześniejszym zarejestrowaniu się. Kiedy wy mnie zaobserwujecie, ja dostaję na telefonie wiadomość z prośbą o to, żebym mógł kogoś przyjąć do osób, które mnie chcą obserwować, i wtedy ja widzę waszą nazwę, osoby, która mnie zaobserwowała, i wy tą nazwę musicie wpisać w komentarzu pod filmikiem. Więc na pewno osoba, która mnie zaobserwuje, wpisze komentarz, to będzie ta osoba, która mnie, nie wiem, obserwuje. Nie jest to jakaś osoba fałszywa, ponieważ osoba fałszywa zanim musiałaby właśnie jakiś nick z Instagrama skopiować i wkleić, nie będąc tą osobą, no to to szybko by wyszło. Czy jeszcze jakiś tam inny sposób na uwiarygodnienie tego, że mnie obserwujecie na tym Instagramie, ale to jest tam kwestia dogrania i w ogóle. Ale taki jest pomysł na ten konkurs, bo to trzeba mieć różnorodne konkursy, nie tylko żeby był pożytek dla wszystkich, bo oczywiście w puli tam jest ponad 50 milionów. Oczywiście później z tych osób, które mnie obserwują teraz i które mnie zaobserwują tak jakby na nowo, zostaną wybrane osoby, które no nie wybrane, tylko wylosowane osoby, które po prostu zgarną jakieś tam pieniążki. No i oczywiście tutaj w grę będzie wchodził tylko i wyłącznie świat Gefion. Także zobaczymy, jak wyjdzie konkurs. Jeszcze tam jest wszystko do dogrania oczywiście, to jest tylko taki pomysł wstępny, może jeszcze jakiś inny będzie, bo mało osób, jak prosiłem o jakieś propozycje konkursów, miało jakieś propozycje takich ciekawszych konkursów niż z liczbami, więc postanowiłem stworzyć z Instagramem.
Na pewno będzie również konkurs z pulą nagród, też również dużą, dla osób, które jak już mam zamiar kiedyś tam jakiegoś Facebooka stworzyć, to właśnie za jakieś lajkowanie Facebooka również będą takie konkursy, jakaś tam pula i losowanie później. Także coś się dzieje, nie ma nic, nie kręcę tylko po to, żeby kręcić, również kręcę właśnie po to, żeby tworzyć dla Was jakieś konkursy i tak dalej. Także zachęcam Was już teraz do założenia konta na tej aplikacji, którą jest Instagram, zaobserwowania mnie, ponieważ do konkursu będę brał pod uwagę wszystkie osoby, które mnie obserwują. No i to jest chyba tyle. Ja wracam do tworzenia dalej jakiegoś tła do kolejnego filmiku, już nie wiem, który to jest. To mogę już usunąć. O kurczę, nie to usunąłem. A. Ponieważ to jest taki już... Kurczę, nie to. O. Dobra. To chyba tyle, co póki co. Także oglądajcie różne filmiki, które mam, jakieś tam poradniki i tak dalej, i tak dalej. A w tym tygodniu jeszcze na weekend mam zamiar wgrać miks walk z jakimiś tam różnymi potworkami. W sumie już tam nie pamiętam dokładnie z kim, ale naprawdę będzie ciekawie.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.